Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest szkoleniowiec Siarki Tarnobrzeg, pan Sławomir Majak. Dzień dobry, panie trenerze.
Witam Ciebie, witam wszystkich Państwa.
Za niedługo minie 2 miesiące, odkąd pojawił się pan w Tarnobrzegu. Jakie to były dla pana miesiące? Jak się pan czuje w Tarnobrzegu?
Fajnie, dziękuję za pytanie. Na pewno był to okres bardzo intensywny, bo jest to okres przygotowawczy, więc samo przejście się z tym to wiąże. Ciężko pracowaliśmy, więc myślę też, że to przyniesie efekty w lidze. 2 miesiące praktycznie też na samych treningach, ale również przede wszystkim na poznawaniu zespołu, na poznawaniu to zawodników, ich podejścia, ich zachowań, ich umiejętności, więc myślę, że jest to dużo i mało, ale wiadomo, że zawodników cały czas się poznaje na bieżąco i im dłużej, tym lepiej.
W piłkarskiej karierze Hansa Rostock, Widzew Łódź, Zagłębie Lubin. Czy czuje się pan piłkarzem spełnionym?
Myślę, że tak. Oczywiście patrząc z perspektywy czasu można myśleć, że mogłem osiągnąć to więcej, ale też mogłem dużo, dużo mniej, więc tak, jeżeli to by wziął człowiek wszystko pod uwagę, to wydaje mi się, że jestem pod kątem piłkarza na pewno spełniony i każdemu życzę takich sukcesów i takiego przebiegu kariery, bo na pewno są to momenty ważne w życiu każdego piłkarza. Mnie udało się coś pod tym kątem uzyskać, z tego powodu jestem bardzo dumny.
A czy trenerem czuje się pan spełnionym?
Nie do końca, bo wydaje mi się, że trener to taki zawód, gdzie wszystko jeszcze jest przed nim. Tu nie ma jakichś ograniczeń wiekowych jak dla piłkarza, więc tutaj też powiedzmy wszystko jeszcze jest, mam nadzieję, przede mną. Oczywiście chciałoby się, żeby te sukcesy były przynajmniej na takim poziomie, jak kiedyś się grało w piłkę. Wiem, że to będzie ciężko, ale nie jestem jeszcze osobą, która jest w wieku emerytalnym, więc myślę, że sukcesy jeszcze te największe jestem w stanie osiągnąć. Mam nadzieję, że początek tego lepszego okresu dla mnie jako trenera będzie właśnie w Siarce Tarnobrzeg. Przychodząc tutaj też zdawałem sobie sprawę, że polityka klubu też jest skierowana ku kreowaniu, ku ogrywaniu młodych to zawodników i też w tym kierunku na pewno idziemy i miejmy nadzieję, że to wszystko w tej rundzie wiosennej będzie zdawało egzamin.
Za wami kilka gier sparingowych, nie było ich dużo, bo ta liga dość szybko się w tym roku zaczyna. Jakie wrażenia po tych grach sparingowych? Bo zaczęło się od porażki z silną Resovią, potem te wyniki były całkiem obiecujące i ten ostatni niefortunny mecz w Ostrowcu.
Tak.
Jak generalnie spostrzeżenia po tych meczach sparingowych?
Generalnie, tak jak mówię, rozrzut był duży, bo od pierwszej ligi do czwartej ligi, ale To był już, powiedzmy, okres zaplanowany przez mojego poprzednika i nie chciałem jakby w to ingerować. Natomiast tak jak pan powiedział też, no troszeczkę tych sparingów odpuściliśmy, bo tak jak mówię, tych meczów na wiosnę jest 20 plus Puchar Polski, więc 21 spotkań, bardzo dużo jak na taki okres krótszy, więc świadomie też zdecydowaliśmy się te 3-4 sparingi jeszcze odpuścimy. Być może nie jest to moment taki, gdzie to można byłoby robić, ale uważam, że z perspektywy czasu, kiedy te obciążenia były naprawdę dosyć duże, te sparingi, żeby one były tylko po to, żeby je rozegrać, to też nie jest aż tak bardzo potrzebne to dla nas. A oceniając tak w ogóle te wyniki tych sparingów, na pewno gdzieś tam nie do końca jesteśmy zadowoleni na 100%. Tak jak wspomniałeś, te porażka z silną, uważam, w tej rundzie na pewno silną Toresowią 0-2. Oczywiście pierwszy sparing po dłuższej przerwie, poznawanie do zespołu, więc tutaj gdzieś to się jakby do tego wyniku jakby takiego wielkiej wagi nie przywiązywaliśmy. Następne sparingi, dobra gra, poparta też dobrymi wynikami, więc z tego się cieszymy. Troszeczkę jakby ten obraz zatarło to ostatnie nasze spotkanie w KSZO, ale patrząc na to już z perspektywy tych dwóch dni, na pewno wynik troszeczkę nie odzwierciedlał tego, co się działo na boisku.
Porozmawiajmy troszeczkę może przez chwilę o personaliach. Zacznijmy od pozycji bramkarza. Maciek Kowal, który jesienią się dał poznać z bardzo dobrej strony, miał lekkie problemy zdrowotne. Czy on już jest gotowy na 100% do grania i jak zaprezentował się jego konkurent, powiedzmy, na tą pozycję, czyli Pietryga?
Obaj nasi bramkarze są bardzo młodzi to zawodnicy, więc jakby cała ta przygoda, czy też kariera będzie wszystko przed nimi. Na pewno w tej chwili jakby tą postacią numer jeden jest Maciej Kowal i na niego będziemy w tym momencie to stawiać, ale też Pietryga też w tych sparingach, których grał, gdzie właśnie Maciej miał uraz i musieliśmy mu te tydzień czy 10 dni dać odpoczynku, to też zaprezentował się z jak najlepszej to strony, więc myślę, nie mamy tu jakiejś wielkiej obawy w razie W, jeżeli coś by się stało, ma to Maćkowi, że mamy tu jakiś to wakat i będziemy się każdego następnego meczu obawiać.
Nie martwią pana troszeczkę boki, bo po kontuzji Patryka Wdowiaka w tym momencie mamy na lewej obronie właściwie tylko Bartka Sulkowskiego, na prawej obronie jest co prawda Michał Bury, jest Oliver Kowalik, który też tam się boryka z jakimiś problemami zdrowotnymi. Stawiał pan w tym okresie przygotowawczym też na tej pozycji na naszych dwóch wychowanków, Gabriela Skrzypka i Dawida Orzechowskiego, chyba zwłaszcza ten drugi, to taki cichy wygrany tego okresu przygotowawczego. Czy zgodzi się pan ze mną?
Tak jak wspomniałeś, tutaj na pewno gdzieś te boki, jeżeli chodzi o prawą stronę, tak bym się nie martwił. Tak, tutaj jest jakby więcej możliwości do wykorzystania, bo i Orzechowski, i Bury, i Kowalik, więc tutaj mamy tą stronę jakby zabezpieczoną. Natomiast tą lewą wiadomo, tylko jest na tą chwilę lewonożny na lewej obronie to jest tylko Bartek Sulykowski, więc tutaj mamy jakby ograniczenie, ale w ostatnich sparingach też próbowałem tutaj z Gabrysia Skrzypka i myślę, że też jak na te swoje możliwości, jak na młody wiek, na pewno to w jakiś sposób mamy tą pozycję zabezpieczenia. Nie boimy tutaj się jakichś takich większych, oczywiście to runda będzie długa i tych meczów jest dużo, może się dużo wydarzyć, jakieś urazy przypadkowe, jakieś kartki, to w szczególności tutaj będziemy musieli tych zawodników na to przygotowywać, więc tutaj też te sparingi pod tym kątem były rozgrywane.
W tej rundzie jesiennej sporo traciliśmy bramek w katastrofalny sposób. Pan to zresztą o tym wie, bo pan też oglądał te mecze Siarki. Nowym pomysłem jakby na grę obronną widzę, że jest ustawienie z Michałem Bierzało i Kacprem Józefiakiem na środku obrony i przesunięcie wyżej Sebastiana Dudy do pomocy Kubie Taborowi. Czy ten manewr się sprawdził i czy to pomogło troszeczkę też w grze obronnej całego zespołu?
Myślę, że w pewnym sensie na pewno tak, bo te sparingi, gdzie właśnie graliśmy w tym ustawieniu, że dwójkę, środkową parę stoperów tworzył i Józefiak, i Bierzało, to nie traciliśmy tych bramek, przynajmniej w głupi to sposób. Oczywiście gdzieś jakieś błędy się trafiały, ale one były gdzieś tam w jakiś sposób szybko korygowane. Ale też jak wspomniałeś, te bramki, które traciliśmy na jesieni, no, zostawiają duże, duże, duże możliwości do zastanowienia, bo gdzieś nawet w tym ostatnim meczu w KSZO też jakby nie uniknęliśmy takich błędów indywidualnych, co przełożyło się potem na błędy całego zespołu i w konsekwencji stratę bramki. Dlatego też ten wynik taki, jaki był w Ostrowcu, to tak jak powiedziałem i zaznaczyłem wcześniej, troszeczkę za wysoki, bo szkoda, że ostatni sparring, jakby generalna próba przed pierwszym meczem wypadł nie za bardzo dla nas korzystnie, ale ma to swoje plusy. Też zaznaczę, że graliśmy w tym meczu 8 młodzieżowcami w pierwszej jedenastce, więc ten kierunek, który jest obrany przez klub, dalej będziemy realizować.
Mhm. W środku pola mamy dwóch nowych piłkarzy. Jest Paweł Szołtys i Leonard Zmarzlik. Szołtys generalnie sprowadzony do roli dziesiątki, ale chyba też sobie nieźle radzi na skrzydle. Czy docelowo on zagra właśnie na skrzydle, czy na dziesiątce? I pytanie, czy Zmarzlik już jest piłkarzem gotowym do grania w wyjściowym składzie, bo to chłopak, przypominamy, rocznik 2003.
Myślę, że jeżeli ktoś był na tym meczu w Ostrowcu, to zauważył, że to jest chłopak naprawdę z ogromnym potencjałem. Zagrał w pierwszej jedenastce, grał bodajże 65 minut i naprawdę zagrał na bardzo fajnym poziomie, pomimo tego, tak jak wspomniałeś, że to jest chłopak z 2003 rocznika i był u nas dopiero od kilku dni, to naprawdę ogromny potencjał i wiążemy z tym chłopakiem na pewno bardzo duże nadzieje. Odnośnie tych I Pawła Szołtysa przede wszystkim. Jest to chłopak, którego ściągnęliśmy z Chojniczanki Chojnice, gdzie w sumie gdzieś miał tam nieudaną, powiedzmy, przygodę z piłką i to jest chłopak bardzo uniwersalny. On był oczywiście ściągany jako potencjalna dziesiątka, nawet dziewiątka, ale w przypadkach, gdzie będziemy może przyparci do muru, jest to zawodnik, który równie dobrze może to zagrać na pozycji 7 i 11.
Mhm. Na skrzydłach nie będzie Kamila Kargulewicza. Jak duża to strata? Pan co prawda z nim nie pracował zbyt długo, ale pan też pewnie zna jego możliwości. Oczywiście nie ma piłkarzy niezastąpionych. Czy Gianluigi D'Apolonio już jest gotowy na to, żeby go zastąpić? Podobno też nieźle na prawym skrzydle wyglądał Michał Bury.
Oczywiście to są pozycje, czy to byli to zawodnicy, jak wcześniej też jeszcze Paweł Wdoworski i Kamil Kargulewicz, których ciężko będzie gdzieś tam tak na szybko zastąpić. Szczególnie tutaj mówimy o Kamilu, gdzie to była nasza siła napędowa w rundzie jesiennej, więc tutaj na pewno duży problem, ale przechodząc tutaj wiedziałem o tym, że taka możliwość może się zdarzyć, więc tutaj między innymi też ściągnięcie tutaj Pawła Szołtysa, żeby ewentualnie zabezpieczyć tą stronę, gdyby to nam się gdzieś nie układało w trakcie tej rundy. Natomiast wspomniałeś tutaj o Luigim, o Burym. Oczywiście to są kolejne alternatywy, z których możemy skorzystać, ale też nie zapomnijmy, że mamy problem z lewym skrzydłem, ponieważ wiemy, że Mateusz Janeczko też nie może w pierwszych trzech meczach grać z powodu zawieszenia za czerwoną kartkę, więc tutaj też kolejny jakby robi się wakat na zawodników, którzy już tutaj w klubie są i pukają do pierwszej jedenastki.
A z napastników, który jest w tym momencie bliżej tego wyjściowego składu, bo rozumiem, na chwilę obecną będziemy raczej grać na jednego napastnika. Czy Dawid Bałdyga, młody, ale już strzelający gole, czy Arek Gajewski, który też potrafi strzelać gole, ale ta jesień jego, no on chyba też sobie z tego doskonale zdaje sprawę, no nie była najlepsza.
No słusznie tutaj zauważyłeś, że mamy dwóch zawodników o podobnym potencjale. Obaj wysocy, obaj silni, obaj dobrze grający w powietrzu. Różni ich tylko wiek, ale tutaj tak jak też zauważyłeś, na tą chwilę gdzieś nie przewidujemy grania dwoma to napastnikami. Oczywiście zdarzą się takie mecze w rundzie, gdzie będziemy zmuszeni tak grać, natomiast gdzieś w tych pierwszych kolejkach przynajmniej będziemy grali tym jednym to napastnikiem. Na tą chwilę, powiem szczerze, jest tak pół na pół. Wydaje mi się, że każdy z nich w jakiś sposób wykorzystał swoją szansę w okresie przygotowawczym. Zaprezentował się z jak najlepszej strony w tych sparingach, które mogliśmy rozegrać. Oczywiście nie powalają statystyki na kolana, bo ani jeden, ani drugi w tym sezonie, w tym okresie przygotowawczym nie nastrzelili, to nie wiadomo ile bramek, ale to są obaj zawodnicy z dużym potencjałem i myślę, kto by w tym pierwszym ewentualnie meczu w Dębicy nie wyszedł, spełni nasze oczekiwania.
Z ilu punktów wiosną będzie pan zadowolony?
Ja bym tutaj nie chciał wyrokować, ile zdobędziemy punktów, czy ile bym chciał zdobyć, żeby było fajnie. Myślę, że jeżeli uda nam się zakończyć tą ligę na piątej pozycji, przynajmniej to będzie duży sukces, biorąc pod uwagę to, że naprawdę mamy bardzo młody to zespół, który dopiero nabiera doświadczenia.
No właśnie, da się połączyć tą walkę o jak najlepsze miejsce z walką o jak najlepsze miejsce w klasyfikacji PJS, czyli z tym stawieniem na młodych chłopaków.
Myślę, że tak, bo przecież mamy przykład też Siarki, gdzie jeszcze za kadencji pana Gąsiora no, grali o czołowe to lokaty w drugiej lidze i ocierali się nawet o awans do pierwszej, grając też dużą ilością młodych zawodników, więc jest to do zrealizowania kwestia, że chłopcy muszą nabrać doświadczenia, a nabierają doświadczenia tylko grając, więc na początku może być to gdzieś płacone przez nich frycowe, ale myślę, że w perspektywie czasu i najbliższych miesięcy, a przede wszystkim tej rundy wiosennej, to naprawdę nabiorą masę doświadczenia i to będzie procentować na pewno w przyszłym sezonie.
Czy jesteśmy już gotowi na Wisłokę Dębica i czy jest lekki stresik przed tym meczem?
Stresik jest zawsze, to jest nierozłącznie związane z piłką nożną, a przynajmniej z posadą trenerską. Będąc to zawodnikiem, wiedziałem, że jak sędzia to rozpoczynał mecz i gwizdał, to zapominałem o wszystkim i skupiałem się tylko na tym, co dzieje się na boisku. Natomiast trener, no niestety po tym gwizdku dalej przeżywa ogromne emocje i gdzieś tam już nie ma wpływu na to, co się dzieje na boisku. Ale oczywiście tak też przygotowujemy się oczywiście do meczu z Dębicą. Jest to bardzo niewygodny zespół do grania, bo grają systemem 3-5-2, więc musimy pewne rzeczy przećwiczyć na bieżąco. Też nie ułatwia nam troszeczkę no, wielkość naszego boiska sztucznego, które nie jest to zupełnie pełnowymiarowe, a te przestrzenie potem ciężko jest tam gdzieś w trakcie meczu korygować, więc te pierwsze minuty też są u nas z reguły w każdym sparingu troszeczkę takie nieudane, więc z biegiem czasu to dopiero gdzieś tam wchodzi nawyk to zawodników i tutaj też jakby to nam pewne rzeczy ogranicza, ale to nie jest absolutnie tłumaczenie. My musimy mieć swój sposób na grę w Dębicy, żeby przywieźć stamtąd korzystny wynik.
Czyli co, korzystny wynik, czyli jedziemy po 3 punkty.
Zawsze mówimy, że jedziemy po 3 punkty, gdzie byśmy nie grali, więc tutaj wyjazd to nie jest absolutnie jakimś takim powodem, gdzie nie moglibyśmy o te 3 punkty powalczyć. Absolutnie jedziemy po te 3 punkty.
Zwłaszcza, że teraz kibiców nie ma, prawda?
Szanse są wyrównane, gramy bez kibiców. Prawdopodobnie będziemy grali na sztucznej nawierzchni, więc tutaj też jakby szanse są bardzo wyrównane. Zdajemy sobie sprawę z klasy przeciwnika, ale absolutnie się go nie boimy, szanujemy jak najbardziej, ale chcemy rundę rozpocząć bardzo dobrze, żeby też te następne mecze podbudowały zawodników.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
Moim Państwa gościem był szkoleniowiec Siarki Tarnobrzeg, pan Sławomir Majak. Dzięki.
Dziękuję.